On go po prostu okradł, splagiatował, podpolił mu przemówienie.
Uwielbiam te filmiki, gdzie Rafał Trzaskowski sam ze sobą debatuje. Polecam.
Wyście się chyba naoglądali za dużo PowerPointa, dlatego że planujecie lotnisko w szczerym polu i jak czytam, tam ma lądować więcej samolotów niż w Londynie i w Pekinie. No brawo!
Rząd Donalda Tuska przystępuje, jak Państwo wiecie, do realizacji Centralnego Portu i bardzo się z tego cieszę, dlatego że CPK to jest duża szansa.
Ale jak to?
A dlatego, że nie Trzaskowski. Do czego się Trzaskowski nadaje, kochanie?
No ja nie wiem, no prezydent...
Do pchania karuzeli.
No rządzi, jest prezydentem, więc już ma doświadczenie, tylko że w Warszawie akurat.
No tak, nie, umie, rzeczywiście, prawda. Umie jeździć tramwajem do Wilanowa. Jak kobiety stoją, to on siedzi.
Kłamstwo.
Jaka nieprawda, prawda, bo ja jechałam, widziałam to.
Nie, no chyba nie ma tak to właśnie.
Nie, niestety było tak. Pierwszy... Nie, to pani pierdoli. Kobiety stały, a on siedział w tramwaju.
No ja nie gustuję w nim. Trudno, przyznam się tak szczerze. On nie potrafi naszą, ja w Warszawie mieszkam, on nie potrafi naszą Warszawą zarządzać, rozkopana cała Warszawa, a on się pcha na prezydenta. Nie, nie, on się nie nadaje w ogóle na prezydenta.
Problem jest taki, że się dosyć dobrze znacie, jest między wami nić sympatii, więc nie chciałbym, no właśnie.
Tak, lubię go, jest moim kolegą, ale zadaję ci trudne pytanie.
Ale ja nie mam problemu z odpowiedzią, nie chciałbym ciebie urazić.
Ja jestem dziennikarzem.
W mojej ocenie Rafał Trzaskowski jest właśnie taką osobą, która lubi leżeć i pachnieć i nie nadaje się do aktywnej prezydentury, do niezależnej prezydentury. Jestem bardzo niezadowolony z tego, jak wygląda Warszawa pod jego rządami. Jego nacisk na politykę klimatyczną, zdejmowanie krzyży z urzędów bardzo mi się nie podoba i wielu ludziom w Polsce również się nie podoba. Więc przede wszystkim bym punktował jego cechy charakteru, jego mimo wszystko lenistwo, jego brak zdecydowania. Rafał Trzaskowski w 2020 roku, jak zdobył 10 milionów w wyborach prezydenckich, powinien sobie wziąć Platformę Obywatelską i nie miał do tego jaj. I to go według mnie skreśla politycznie, żeby był przywódcą państwa.
Czy jest leniwy, bezjajeczny, pachnący?
I ma złe lewicowe przekonania.
Stanowski wygarnia prawdę prosto w oczy Trzaskowskiemu. Twierdzi, że Trzaskowski jest obłudnym krętaczem i chorągiewą.
Widzę, że dzisiaj się wylosowała ta wersja Rafała Trzaskowskiego, który akurat jest przeciwko wpuszczaniu migrantów. Co jakiś czas to się zmienia. Cieszę się, bo akurat w tym momencie się zgadzamy. Nie wiem, czy za tydzień będziemy się zgadzać, bo nie jest pan specjalnie mocny w utrzymywaniu tego samego zdania. Jeszcze niedawno płot na granicy był niepotrzebny i nie należało go budować. Dzisiaj jest ważny i szczelność granicy jest ważna. Jeszcze niedawno migrantom trzeba było zanosić pizzę na granicę i mówić, jak to nieludzki rząd stosuje pushbacki. Dzisiaj te pushbacki już nie są złe. Jeszcze niedawno strefa buforowa na granicy była zamachem na polską konstytucję. Dzisiaj tą strefę buforową trzeba utrzymywać. Bardzo dynamicznie się to zmienia.
Wręcz podziwiam, że można mieć tak giętki kręgosłup. Dziękuję.
Chciałam zaproponować Rafałowi Trzaskowskiemu, bo właśnie widziałam, że schował tęczową flagę. Ja się jej nie wstydzę, chętnie ją od pana przejmę.
Proszę bardzo.
Bo szanowni państwo, ja jestem dumna z Polski i jestem dumna z tego, że nasi obywatele, również ci tęczowi, wybierają Polskę.
O tym, że jest urażony jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Apeluję, apeluję, apeluję tak.
Tym samym rozumiem, że poseł Trzaskowski uważa, że jest ważniejszy od powstańców warszawskich.
Atakuje pan, powiedział pan, panie redaktorze, powiedział pan, że jestem niegodny, pana rozmowy.
Dziękuję serdecznie, dziękuję panu bardzo.
Jak się pan nazywa? Proszę się przedstawić wszystkim.
Proszę pana, proszę sobie sprawdzić w internecie, jak się nazywam.
Proszę się przedstawić.
Pan nie wie, z kim pan rozmawia?
Proszę się przedstawić.
No bardzo mi przykro, no to bardzo mi przykro.
Nie mam pojęcia. Nie znam pana.
Czyli dalej pan nie odpowie, czy pan usunie ten film z internetu?
Proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić. Nie wiem, z kim rozmawiam.
Czy powstańcy warszawscy są dla pana ważniejsi?
Proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić. Jest pan, pracuje pan za publiczne pieniądze.
Proszę pana, czy powstańcy warszawscy są dla pana istotni, skoro nie chce pan na ich prośbę usunąć filmu z internetu?
Proszę się przedstawić. Obraził mnie pan. Proszę się przedstawić.
A ja pana nie obraziłem.
Proszę się przedstawić.
Proszę nie być takim wrażliwym, naprawdę. Gdybym ja się miał obrażać za każdym razem, kiedy pan na konferencjach mówi o manipulacji TVP, no nie, ja nie manipuluję, to pan mnie teraz obraża.
Jest pan płacony. Jest pan płacony. Jest pan, pan nic innego nie robi, tylko pan manipuluje cały czas. Sprawdźmy, jak się pan nazywa.
Dlaczego pan poseł obraża dziennikarza Telewizji Polskiej?
Bo jest pan płacony, ja pana nie obrażam, jest pan płacony z publicznych pieniędzy.
Tak? Ja jestem płacony? No a pan z czego jest płacony?
Pan nie jest prywatną stacją.
A przepraszam, z czego pan jest płacony?
Proszę się przedstawić.
Do widzenia. Czyli pan nie przeprosi, rozumiem, powstańców warszawskich.
Proszę się przedstawić.
Przeprosi pan powstańców, czy nie?
Proszę się przedstawić.
To jest świetna, proszę państwa, manipulacja posła Trzaskowskiego, który nie chce odpowiedzieć na pytanie i zmienia oczywiście temat. Powstańcy warszawscy apelują o to, aby poseł Trzaskowski usunął z internetu klip, ale poseł Trzaskowski w tym momencie zmienia temat, mówi o manipulacji telewizji publicznej i oczywiście
Sposób, w jaki pracujecie, jest skandaliczny.
Manipulują
Manipulujecie przez cały czas.
wycieczki personalne do dziennikarzy.
państwo cały czas, a pan nawet nie chce się przedstawić.
Dobrze, dziękuję, bo nie ma sensu.
Chcieliśmy podziękować państwu.
Nie
Nie ma sensu
Bardzo
ma sensu?
rozmowy.
serdecznie
Proszę to
Nie ma sensu.
dziękujemy.
nagrywać, nie ma sensu.
Dobrze, wracamy.
Nazwisko i funkcja.
Proszę pana, pan nie jest policjantem, żeby do mnie mówić w ten sposób.
Nazwisko i funkcja. Nazwisko i funkcja, bo chcemy poznać, wszyscy chcą poznać.
Nazwisko to pan sobie wygoogluje, to pan sobie sprawdzi.
Ale pana chyba nie ma w Google.
Ale dlaczego pan jest
Jest
Nie ma.
niegrzeczny?
pan?
Ja jestem bardzo
Dlaczego pan jest
Dobrze.
grzeczny, a pan się odnosi do mnie jak funkcjonariusz publiczny.
niegrzeczny? Naprawdę, bardzo prosimy.
Bo jestem funkcjonariuszem publicznym.
Mamy do czynienia z politycznym plagiatem. Otóż, drodzy Państwo, Rafał Trzaskowski bez poczucia żadnego obciachu po prostu wziął przemówienie Sławomira Mentzena sprzed 2 lat, przepisał je i wygłosił jako swoje. To się w pale nie mieści, można powiedzieć, ale sami to zobaczcie.
Wprowadzimy zasadę 2 za 1. Jeżeli ktoś będzie chciał wprowadzić nową regulację albo nowy obowiązek informacyjny, to musi najpierw znieść dwie inne regulacje i dwa inne obowiązki informacyjne. Inaczej nie będzie miał takiej możliwości. To jest droga do stopniowego ograniczania regulacji i zmniejszenia biurokracji.
Zasada UE plus Ziobro. Nie wprowadzamy żadnych unijnych regulacji i nic do nich nie, znaczy wprowadzamy je, ale w gołej wersji, wykorzystując wszystkie możliwe wyłączenia, wszystkie zwolnienia i nie dorzucamy do tego żadnych naszych krajowych regulacji. Unia Europejska ma bardzo brzydki zwyczaj wrzucania nam ciągle nowych dyrektyw, które nam szkodzą. Ale polscy politycy mają jeszcze brzydszy zwyczaj dorzucania do tych dyrektyw swoich innych pomysłów, które sprawiają, że prawo unijne w Polsce jest jeszcze bardziej skomplikowane niż być mogło. I my to również zakończymy.
Jeżeli chodzi o pomoc przedsiębiorcom, ja mam dwa podstawowe pomysły. Jeden jest taki 1 za 2, czyli krótko mówiąc, jeżeli jest wprowadzana jakaś regulacja, no bo często w Unii Europejskiej coś w sumie razem negocjujemy i wchodzi nowe rozwiązanie, które dotyczy przedsiębiorców, to dwie inne regulacje powinny być kasowane, powinny wypadać z polskiego prawa. Jeżeli wchodzi jeden przepis, rząd ma obowiązek znaleźć dwa inne przepisy, które dzisiaj funkcjonują, które być może już się nie nadają albo są zbyt dużym obciążeniem dla przedsiębiorców i je po prostu skasować. I to wywoła efekt prawdziwej deregulacji, bo wtedy wszyscy będą nastawieni na to, żeby likwidować przepisy, które dławią naszą przedsiębiorczość, likwidować przepisy, które nie mają sensu, likwidować przepisy, które po prostu są zbyt dużym obciążeniem. I tak dokładnie powinno funkcjonować państwo. 1 za 2. I druga kwestia. Ja Unią Europejską zajmuję się od 25 więcej, od prawie 30 lat. Zaczynałem pracę jeszcze pod koniec lat 90. Właśnie po to, żeby się przygotowywać do negocjacji z Unią Europejską. Zapraszaliśmy wtedy negocjatorów z Hiszpanii, z Portugalii, z Austrii, żeby się dowiedzieć od nich, jak te negocjacje będą przebiegać. Lata wcielania w życie europejskich przepisów. I bardzo często w Polsce było tak, nie tylko zresztą w Polsce, że do tych europejskich przepisów dodawano nowe przepisy. Czyli krótko mówiąc, dane ministerstwo wcielało w życie jakąś dyrektywę, ale dodawało do tej dyrektywy dodatkowe przepisy, dodatkowe regulacje. Nie ma zgody na tego typu postępowanie i dzisiaj jasno trzeba powiedzieć, że prawo europejskie plus zero, czyli wcielamy w życie tylko to, co musi być wcielone w życie i też interpretujemy prawo europejskie w sposób elastyczny, tak jak niektóre inne państwa europejskie, tak żeby tej regulacji było mniej. Robimy to, co konieczne, a nie to, co się nagle pojawi w głowach urzędników. I to też jest idealny pomysł na przyszłość, czyli prawo europejskie plus zero. Żadnych dodatkowych przepisów, które mogą dławić naszą przedsiębiorczość.
Przecież to jest zwykła kradzież, to jest plagiat, to jest kradzież wartości intelektualnej.
Wprowadzimy zasadę 2 za 1.
1 za 2.
To musi najpierw znieść dwie inne regulacje i dwa inne obowiązki informacyjne. Inaczej nie będzie miał takiej możliwości.
To dwie inne regulacje powinny być kasowane, powinny wypadać z polskiego prawa.
Zasada UE plus Ziobro. Nie wprowadzamy żadnych unijnych regulacji.
Prawo europejskie plus zero, czyli wcielamy w życie tylko to, co musi być wcielone w życie.
Ja po prostu nie mogę w to uwierzyć. Rafał Trzaskowski ostatnio dodał do programu, z którym jeździ po Polsce, nowe elementy, ale to są elementy Mentzena, nie jego. To jest tak, jakby komuś się pomyliły kartki. Miała być kartka przygotowana dla Mentzena, koperta z napisem Mentzen, a niechcący dali ją Trzaskowskiemu. On mu zajumał przemówienie. 1 do 1 zajumał mu przemówienie. I jednocześnie ten sam Rafał Trzaskowski mówi głośno, że Mentzen to jest zło wcielone, diabeł, szatan, wszystko co najgorsze, obłudnik, no w ogóle szkodnik, że trzeba jak najdalej z nim. A potem bierze jego przemówienie i wygłasza jako swoje.
Mam dwa podstawowe pomysły. Mam dwa podstawowe pomysły.
Bo w porządku, można mieć Mentzena za szatana, szkodnika, wszystkie najgorsze obelgi można na niego rzucić. No ale to potem bądź konsekwentny. Nie podpierdalaj mu przemówień i pomysłów, i poglądów. Jak można kogoś z jednej strony cały czas atakować, a z drugiej jego poglądy głosić jako swoje? Jeszcze żeby chociaż Trzaskowski powiedział, że dobra, Mentzen miał dwa dobre pomysły, to ja też je zrealizuję, mimo że są jego. I widzicie, nie musicie głosować na Mentzena, bo można wziąć taką lepszą wersję Mentzena bez tych jego ideologicznych zapędów. Ja wprowadzę to, co jest najbardziej przez was oczekiwane, te sprawy gospodarcze. Wezmę od niego i ja wprowadzę, na niego nie musicie głosować, jak macie problem z hasłami, które on rzuca w przestrzeni publicznej, tam o aborcji i o innych rzeczach. No gdyby tak powiedział, no to bym zrozumiał, ale on tak nie powiedział. On go po prostu okradł, splagiatował, podpolił mu przemówienie. Panie Rafale, a może pan jest z Konfederacji, może pan sam będzie głosował na Mentzena? Mówić Mentzenem, a później mówić, że Mentzen jest zły, no to jest trochę dziwne. Pachnie rozdwojeniem jaźni.